Moi drodzy, kochani widzowie. Kurde, wiecie, bo ja zajebiście lubię jeść musztardę, wiecie? Więc sobie wziąłem musztardę po prostu i tak sobie jem łyżką. Kurde, pyszną musztarkę, słuchajcie.
Tak.
Mówię, no kurwa, środek BS-a!
Kurwa, się pojebało.
Kurwa! Wysypał mi się obiad cały. Gość na mnie gdzieś, nie wiem, spadł mi talerz, wszystko mi spada.
Co się stało?
Co tu się robi, many?
Nie ma kurwa mać! Nie, no nie! Chciałbym, korzystając z tej taktycznej przerwy, uciąć wszelkie spekulacje. Krasnal to nie jest Pago. Nick może na to wskazuje, to z pewnością, ale na pewno nie umiejętności i linia włosów. Także proszę już o to nie pytać. Czyli braliśmy razem wtedy raczej, ale... Ja pierdol! Nie no, przecież to jest nienormalne, no! Kolejny, dzisiaj trzeci raz już mamy jumpscare'a, no! I to na czerwonej skrzynce.
Ale dawno nie miałem, dobrze, że mi przypomniałeś.
I jeszcze ucieszyłem się, że mam czerwoną skrzynkę i nagle, kurde, się wydziera na mnie duch jakiś. No przecież to jest nienormalne.
Dobrze, że mi przypomniałeś, bo ja już tak dawno nie miałem, że ja zapomniałem o tym, nie? To jest...
Przecież to jest tragedia. To, czemu to jest normalne? No kurwa!
Szyb!
Kiedy widzę na swoim czacie Pago, to aż żałuję, że nie siedzę nago. Bo kiedy widzę tego cudownego knuta, to aż mam ochotę złapać swego druta.